Hej, tutaj Marta. Właśnie wróciłam z Chin z festiwalu Kręgi Sztuki w Pekinie. Prowadziłam tam wykład o fantastycznych zwierzętach i myślę, że przyjął się bardzo dobrze. Studenci mieli bardzo dużo pytań i to zawsze jest miły wyznacznik ich zaangażowania. Poza tym miałam przyjemność poprowadzić warsztaty, również o projektowaniu zwierząt. Uczestnicy mieli bardzo dużo ciekawych pomysłów i bardzo dobrze mi się z nimi współpracowało. Poza tym studenci mogli zagrać w polskie gry i myślę, że było bardzo spore zainteresowanie. A my również mogliśmy zobaczyć rzeczy, które oni zrobili podczas Game Jamu. Bardzo się cieszę, że mogłam wziąć w tym udział i poznałam bardzo dużo ciekawych ludzi i to było super. Dziękuję i papa.